Oto Mercedes W124, legenda komfortu i trwałości. Ten egzemplarz pochodzi z 1988 roku, ma czterocylindrowy silnik 2.3 i automatyczną skrzynię. Auto wyceniono na 1950 euro.
Oglądacie, chłopaczki?
Oglądamy, oglądamy.
Tak? No ja musiałem tam z państwem porozmawiać. Rozmawiałem o cenie.
Aha.
1950 do negocjacji, tak jak stoi w ogłoszeniu.
Tak. Tak, tak.
Auto jest z drugiej ręki. Jeździli oni i ich znajomy gdzieś tam, który dojeżdżał sobie do roboty.
Jasne.
Mówią, że nie ma grama rdzy na tym samochodzie.
Aha.
Że jest rzeczywiście, to widać też tutaj po tych cienkich blachach.
Tak.
Ciebie jara 124 w ogóle, panie kolego?
Tak, tak, jak najbardziej. Jak to mówią, bez gwiazdy nie ma jazdy. Robi wrażenie.
I nawet teraz te czterodrzwiowe, które nie jeździły na taksie, czyli nie są w budyniu, robią naprawdę teraz robotę, no.
Aha. Jasne.
Kiedyś tylko kupeta albo cabrio były cenne, nie?
Tak.
A czterodrzwiowe to ludzie odchodzili i mówili, a bo pewnie gdzieś tam na taryfie jeździł, no.
Wraca do łask.
Coś zauważyłeś specjalnego, dziwnego?
Znaczy się coś specjalnego. W sumie to chyba nic. Ewentualnie pierwsze co na pierwszy rzut oka to rzuca się w szyberdach, tak? Ale to później do tego przejdziemy.
Mhm.
A tak to najbardziej zamykamy.
Mhm. Zamykamy?
No i kierunek ewentualnie, tak?
O. A, kierunek jest do zrobienia, tak.
Maska niedomknięta.
O, pan przyszedł nam pomóc. Pach. To jest Mercedes. Pan sprzęt. Mhm. Wskoczysz do wnętrza?
Wskoczę, wskoczę, wskoczę.
Pan chce czuwać widocznie nad tym, co my robimy, ale to bardzo dobrze. No. Ja z panem gadałem, także wszystko jest, wiesz, wszystko jest jasne, wszystko jest ustalone.
Aha. Jasne, okej.
No i mamy, tak.
Automatyczna skrzynia biegów.
To jest 230, nie? Czyli dobre 4 cylindry, ale już mocne z momentem obrotowym, automatyczna skrzynia i taki wieczny komfort jazdy tym samochodem jest chyba.
Tak. Aha.
Ale zobacz na tapicerę, kurde, zobacz na te brązy, co?
Tak, tapicerka tak.
Genialne, zobacz tutaj.
Mega jest i te drewno.
No to dzisiaj będzie w cenie. Mówi się, że takich samochodów jak z tamtych czasów, czyli właśnie Audi C4, jak Mercedes W124 i BMW E34, takich samochodów już nigdy nie będzie.
Mhm. Mhm, mhm. Nie ma. Tak. Widzę, że ręczny w nogach.
Zawsze w Mercedesie trzech właścicieli miał ten samochód, widzisz?
Okej, okej.
No ale w tym roku ten samochód będzie kończył 30 lat teraz, nie?
Tak, jasne.
Czyli nawet w Niemczech już będzie mógł być zarejestrowany jako zabytek.
Jasne. Zabytek.
Dawaj, dawaj, oglądamy szybko, bo tutaj wiesz, żeby się ludzie nie zbiegli zaraz, bo to zbiegowisko, wiesz. Tu wyłazi troszkę, trzeba by nad tym popracować.
Tak, i z tego co właśnie widziałem, że tutaj właśnie w tym nadkolu bagażnik otwieramy, tak?
No. No jasne. Jeszcze wersja przedliftowa, jeszcze dwukolorowe tylne lampy.
Aha.
No widać, że się woziło tutaj parę rzeczy.
No, normalne oznaki użytkowania.
Ale jako baza to w dalszym ciągu twierdzę, że 30-letni samochód lepiej kupić tu niż u nas.
Tak.
Mimo wszystko.
Tam jest poprzygniatane, nie? Trochę jeszcze.
Tak, troszeczkę tak, widać właśnie. Ewentualnie nie wiem, co może spotkać nas pod tym nadkładkami.
Mhm.
Tak, to jest okładka.
Mhm. Ale to wszystkie one tak miały, tylko się tu po prostu podchodziło.
Mhm.
No widać, że auto było po prostu jeżdżone.
Tak.
No nie ma tutaj, wiesz, nie jest to stan kolekcjonerski, jest to baza, nie?
Tak. Nie, no jasne, jasne. No to zawsze nie można od takiego auta dużo wymagać, tak? Ale jako baza myślę, że naprawdę fajny, konkretny samochód.
Mhm.
Nasz Merc na gotowo kosztowałby około 10 tysięcy złotych. W Polsce za podobny, najtańszy, sprawny wóz z automatem trzeba zapłacić około 6 tysięcy złotych. Najbardziej zadbane egzemplarze, i to bez klimy, potrafią kosztować nawet 25 tysięcy.
No dobra, spróbujemy w takim razie.
Przejechać się?
Tak, taki semi-legal zrobić tutaj po uliczce osiedlowej.
Aha.
Cyknąć z partyzanta. A co, kto jak nie my?
Zgoda jest na to, tak?
Zgoda jest, tak.
Okej, no to możemy próbować, jak najbardziej.
Wsiadamy? Dobra.
Owszem, ma sporo parkingowych obić, ale praktycznie nie ma rdzy. To w starych Mercedesach jest najważniejsze. Silnik ma mechaniczny wtrysk, który niewielu mechaników potrafi dziś naprawić. Wnętrze jest w dość dobrym stanie, ale to wyjątkowo uboga wersja. Poza automatem nie ma tu dosłownie nic.